Rozwiązań, ale lubię być przygotowany. Być może za chwileczkę będziemy rozmawiać o mieszkaniach w leasing, o koncepcji innej realizacji innych zadań gminy poprzez partnerstwo czy inne nowoczesne modele zarządzania samorządem. Tutaj też jest koncepcja, ale ona wymaga jeszcze dopracowania. Przedstawimy ją radnym, Państwu oczywiście też i zrobimy wszystko, żeby to Podzamcze przywrócić miastu, a myślę, że tak jak wspomniała pani Krystyna, to może być atrakcja, może być szansa dla Koźla. Tak, no nie dalej jak dzisiaj z panem dyrektorem mieliśmy okazję rozmawiać między innymi o tym aspekcie zarządzania mieniem komunalnym, ale to jest znowu element jednej takiej dużej całości, dlatego że myślę, że to pan dyrektor powinien powiedzieć, bo on, że tak powiem, ma wiele sukcesów na polu, jeżeli chodzi o gospodarkę mieszkaniami. Udało się oddać sporo pustostanów, kolejne remontujemy i to już jest ten moment, że postanowiliśmy powolutku, jakby oddając kolejne mieszkania socjalne, zaproponować mieszkańcom portu, żeby im wskazać inne miejsce, bo inaczej nie będziemy w stanie tego portu przywrócić. To jest jeszcze zadanie, które nie będzie wykonane w tym roku, bo ono wymaga czasu, ale jednocześnie proszę wziąć pod uwagę, załatwiliśmy sprawę ulicy Elewatorowej, czyli dojazdu od drugiej strony. Szukamy cały czas inwestora, cały czas rozmawiamy z naszą strefą ekonomiczną, której jesteśmy częścią, czy nie dałoby się jednak utworzyć tam kolejnej podstrefy ekonomicznej, żeby też zachęcić inwestora. Te działania, które robił pan Tomaszek, konferencja na temat Odry. Ja wiem, że to wszystko na razie jest na etapie rozmów, ale inaczej się tego nie da. Znowu nie jesteśmy w stanie tego rozwiązać w inny sposób, jak tylko całościowo i kompleksowo. Jeżeli pozwolicie Państwo, to parę zdań pan dyrektor chętnie odpowiemy.
Wracając do sprawy portu, no chciałbym zaznaczyć, że to jest naprawdę sprawa dość problemowa, ponieważ musimy zacząć od pewnych zmian w uchwale Rady Miasta, która obliguje do zarządzania substancją komunalną i najpierw musimy zacząć tutaj od pewnych, że tak powiem, nowatorskich działań. Muszą radni się wypowiedzieć, czy pozwolą na takie ruchy i wtedy będziemy dalej konsekwentnie postępować. Powiem na dzień dzisiejszy, są tam lokale, które od kilku lub kilkunastu lat są opuszczone, zaniedbane, w tragicznym stanie. Nie będę wnikał, dlaczego to tak jest. Zastałem to, co zastałem i staram się gospodarować w miarę, żeby jakoś wszystko wykorzystywać. Trzeba tam potężnych nakładów. Gmina na dzień dzisiejszy nie jest w stanie przeprowadzić remontu. W związku z tym trzeba będzie pomyśleć, w jaki sposób to zagospodarować inny Żeby przekazać systematycznie te substancje mieszkaniowe miastu. Nie chodzi o to, żeby zmieniać wizerunek tak ostro. Chodzi o to, żeby to miasto jakby tak uśrednić, żeby wykorzystać te mieszkania, które są, żeby ta opinia taka obiegowa, bo to jest opinia, że to jest zapomniana dzielnica, tam są piękne budynki, żeby tą opinię zmienić, żeby te budynki wyremontować, przekazać mieszkańcom. Ale żeby część, że tak powiem, mieszkańców stamtąd przeprowadzić do innego lokalu, to raz, że musimy mieć te lokale, a to się czasowo rozkłada, bo systematycznie będziemy pozyskiwać nowe lokale poprzez modernizację, remonty kapitalne czy bieżące remontowanie pustostanów i wtedy będziemy po kolei próbować tych mieszkańców przesiedlać, żeby wizerunek mimo wszystko tej dzielnicy poprawić. A warto, bo naprawdę to są piękne obiekty, tylko mówię, przez wiele lat bardzo zaniedbane.